Yo, siemanko, z tej strony Ickowa L P S T V i dzisiaj zapraszam Was na mój kolejny odcinek na kanale. I dzisiaj jest niespodzianka i paczuszka jednak przyszła w poniedziałek, więc fajnie. Eee, no i tak, to be-, będę otwierać mystery box'a z L P S za, za sześćdziesiąt pięć złotych. Cieszycie się? Ja się cieszę bardzo. Jestem ciekawa, co to będzie za paczuszka. I jeszcze jedno, że to będzie specjal na dziesięć subskrypcji. <laughs> Wiem, trochę dziwne, ale będę tak robić dziesięć, tysiąc, y, dziesięć tysięcy itd. itp. Nie wiadomo, ile wbijemy, ale dobra. No, bez przedłużania, zaczynajmy. Okej, mam tą paczkę. Jest ona, no, nieduża w sumie. Jest dosyć lekka i słychać, że w niej się coś turla. Jakby co, mo-, można, może słyszeć moją mamę w tle, bo przyszła zobaczyć, jak ja będę to otwierać. Więc ja już to zacznę rozcinać, bo mam tutaj takie nożyczki. I widzi-, widzimy się, jak już to otworzę. Okej, pierwsze co zauważyłam jest, y, chyba jamnik. Y, mamo, pomożesz mi? Ja będę trzymać telefon. Dobra, dzięki. Okej, i jako pierwsze może otworzymy tutaj...
Może niespodzianka.
Y, dobra, mo-, może... Czekajcie. Jest jakaś kartka. E, wiecie co? Tu jest tyle napisane, więc chyba nie będę tego czytać.
Nalepka.
Mam tu jakąś nalepkę. Nie będę tego czytać, ale może... No, no wiecie, możecie sobie zrobić pauzę i przeczytać, jak was ciekawi. Okej. Okay. Dobra. Jak będziecie chcieli, to sobie przeczytacie. Więc, e, nie mam pojęcia, co tutaj może być. Więc może, może zaczniemy od tego. Mm, dobra. Widzę, że... Nie, dam sobie radę. Okej.
Tu jakiś gratisowy.
Jako pierwsze mamy, e, takiego ładnego flaminga.
To jest tu gratis pewnie.
E, fajny. <laughs> Ma dziurkę i jest taki śmieszny. Okej. E, drugim pet shopem jest taki słodki misio. Ma dziurkę. E, i ogólnie wsz-, te są z generacji drugiej. Fajny jest. Okej, następny pet shop to jamnik! <laughs> E, czekaj, gdzie jest ten?
Takiego masz?
Patrzcie, to jest ten sam kształt, tylko inny i...
Chłopak i dziewczyna.
<laughs> Ej, może tak być, fajny. Em, no i ma... Sorry. Ma dziurkę i jest oczywiście oryginałem. Dobra, ty tutaj nie jesteś potrzebny. Ale fajny ten jamnik. Dobra, następny jest to taki husky.
E, ma trochę zdarty nosek, ale to tam mi nie szkodzi. Bardzo fajny jest. Oczywiście ma szary magnesik. Okej, mama, gdzie ten worek? Dobra. Mam tutaj e, Iwonkę z kanału Zafira L P S T V. Wysoka jest. E, śmieszna taka. Hm. Z generacji drugiej i ma dziurkę. Dobra, co tutaj jeszcze jest? Jaka słodka!
Też fajnie, no, podoba mi się.
Patrzcie, jaka jaszczurka słodka.
Ona jest zadowolona.
Cicho! Zobacz, jaka słodka. Zobacz, jaka słodka jaszczurka. Okej, znowu mi zbrakło pamięci, więc na szybko wam pokażę. Mamy tutaj dru- drugi kształt Iwonki, chociaż chyba wydaje mi się, że trochę inny. I ma ona dziurkę, jest z generacji drugiej. Ładna jest. Ok, i następny pet shop to jest taka e, fioletowa sówka. E, ma ona taką dziurkę, tak jak każdy inny ptaszek. E, I to wszystk-, e, wszystkie pet shopy z tego woreczka. Więc mamy jeszcze tutaj taki woreczek. Ok, otworzę go. Boję się, co to... <gasps> Widzę! To jest koli! Ja. Boże, zobaczcie! Czekajcie chwilę. Okej, bardzo was przepraszam, że tak nagle się zakończył filmik, ale yy, zabrakło mi pamięci, musiałam coś us- Okej, rozpakowałam. Zobaczcie, to jest Coli. O Boże, jak ja się cieszę. W ogóle nie wierzę, że go trzymam w rękach. Nigdy nie trzymałam takiego pet shopa. Ma tutaj trochę popisane oczko, ale mi to nie przeszkadza. Ja. To jest oryginał, ma dziurkę. Ja. Wiecie co? Polecam wam te mystery boxy. Naprawdę. Link może zamieścicie w opisie. I jeszcze info małe, że właśnie na jakichś odcinkach może na przykład albo tą sową będę, albo, albo Iwonką, albo kimś tam. Dlatego bardzo dziękuję autorkom mystery Boxy, nie wierzę, serio. Ja, dobra. Okej, zrobiłam lekką pauzę, żeby, żeby aż tak nie świrować na tym odcinku. I do zobaczenia. Nie ma tu już nic. E, do zobaczenia. A jeszcze takie coś było. Taka jaszczurka. E, do zobaczenia, do następnego filmiku i pa pa!